Dzień dobry, dzień dobry kochani. To pierwsze wideo w języku polskim z firmy CapitolEstate. Zaczynamy dopiero przygodę z polskim językiem. Troszeczkę powiem o sobie, przedstawię się. Myślę, że będzie nam fajnie współpracować, jeżeli będziecie coś o mnie wiedzieli. Do Alanii, albo jesteśmy w Alanii, tak a propos, jesteśmy w Alanii w dzielnicy Kestel, jednej z moich ulubionych zresztą. Przed przylotem, przyjazdem do Turcji, bo przyjechałam tu samochodem, z dwoma psami zresztą w 2020 roku, ale przed tym wszystkim, to cóż, byłam jeźdźcem zawodowym i zajmowałam się końmi profesjonalnie przez prawie 16 lat swojego życia, a później był czas na zmianę kariery, zmianę życia, a że Alanya jest moim absolutnie ulubionym miejscem na ziemi. Zresztą jak ma nie być, sami widzicie, co się dzieje. Mamy początek marca, a u nas jest już, powiedziałabym, pełne lato. Marynarkę założyłam dla Was, żeby się dobrze prezentować, natomiast wcale nie musiałabym jej mieć. Jak wspominałam, jesteśmy w dzielnicy Kestel. Jest to pierwsze wideo w języku polskim, dopiero zapoznajemy się. Mam nadzieję, że wideo następne będą powstawać, że będziemy się poznawać, a ja będę Wam pokazywać najlepsze możliwe oferty, jakie mamy do zaoferowania i w Alanii, w samym tutaj centrum, tak samo we wszystkich innych dzielnicach. Także mam nadzieję, że będziecie podążać, że to jest trudne słowo, zasubskrybujecie nasz nowy polski kanał i będziecie śledzić wideo. Jesteśmy teraz w Kestel. Kestel jest około 9 km od samego centrum Alanii. Mam dla Was ekskluzywną ofertę tutaj w kompleksie, który jest zaraz za mną. Jest to tak zwany kompleks Beachfront, czyli jesteśmy w pierwszej linii brzegowej. Myślę, że mieszkanie bardzo Wam się spodoba, bo lokalizacja oraz samo mieszkanie, meble, AGD i wszystko inne jest naprawdę świetnej, świetnej jakości. Także chodźmy i zobaczymy, jak to wygląda z bliska.
Kestel to dzielnica położona 9 km na wschód od centrum Alanii i 3 km na zachód od Mahmutlar, czyli jednej z najpopularniejszych dzielnic Alanii. Lokalizacja Kestel rozciąga się od wybrzeża w kierunku gór. Dzielnica znajduje się tuż pod górą Dżebeli Reis. Dzięki temu położeniu noce są relatywnie chłodniejsze niż w innych częściach Alanii, na co wpływ mają zimne wody płynące doliną w gorącym sezonie letnim. Większość plaż w Kestel to plaże piaszczyste, a bliżej dzielnicy Mahmutlar znajdują się plaże żwirowe.
Długość plaż wynosi około 3 km. Plaże są dobrze wyposażone, są altany i pergole, klomby i parki, bary plażowe, piękna fontanna czy place zabaw dla dzieci. W regionie Kestel znajduje się również kampus Uniwersytetu Alanya Alaaddin Keykubat. Dzięki temu lokalizacja stała się regionem preferowanym przez studentów i pracowników naukowych. Tak więc nieruchomości w regionie Kestel zyskują na wartości z dnia na dzień i stają się dobrymi okazjami inwestycyjnymi. Dzięki doskonałej lokalizacji wszystkie supermarkety, apteki, restauracje i kawiarnie znajdują się w odległości krótkiego spaceru od Twojego domu. Również trasa D400 ze wschodu na zachód przechodzi przez wybrzeże Kestel. Możesz łatwo dotrzeć do międzynarodowego lotniska Alanya Gazipaşa w ciągu 20 minut, a do międzynarodowego lotniska w Antalii w ciągu mniej więcej 2 godzin. Populacja Kestel wynosi około 10 tysięcy osób. Centrum Alanii i Kestel połączone są trzema liniami autobusowymi. Czas oczekiwania na autobus to nie więcej niż 10 minut, a dojazd komunikacją miejską do centrum Alanii nie zajmuje więcej niż 20 minut. Najbliższą atrakcją turystyczną jest jaskinia Dimczaj, pokryta wielowiekowymi stalaktytami, położona niedaleko rzeki o tej samej nazwie, w pobliżu której znajdują się również tereny piknikowe i łowiska.
I już jesteśmy przed samym kompleksem, także chodźmy do środka, sprawdzimy, jak wygląda samo mieszkanie. Jak widzicie, kompleks jest naprawdę wyjątkowy i luksusowy, jak widać po samym lobby, po tym, że design jest jednak niestandardowy, jak zobaczycie, sporo drewna, bardzo fajnych, powiedziałabym, takich stylowych dekoracji. Także już samo wejście zaprasza, żebyśmy zobaczyli, co czeka nas dalej w super mieszkaniu, które zaraz Wam pokażę. Jesteśmy już na czwartym piętrze, mieszkanie mieści się na czwartym piętrze. Mamy bardzo ładną, fajną windę i co ważne, jest dużo przeszkleń i klatka schodowa jest bardzo otwarta. Jak widzicie, sami możecie zobaczyć, że naprawdę sporo fajnej, jasnej przestrzeni, także nie jest taka zamknięta przestrzeń. Ok, idziemy do samego mieszkania. Mieszkanie z dwoma sypialniami na czwartym piętrze. Pierwsza linia brzegowa, czyli z angielskiego beachfront. Jesteśmy tuż przy morzu w Kestel. Zaraz zobaczycie, co mamy Wam do zaoferowania. Przymkniemy bardzo fajne, jak zwykle w Turcji, bardzo solidne drzwi. Także nikt tu się nie włamuje, ale zawsze są takie solidne. Mamy tutaj panel, jeżeli chodzi o wideodomofon. Jeżeli ktoś oczywiście jest na dole, widzimy go, już teraz nie będę włączać, ale widzicie twarz, możecie otworzyć lub nie.
Idąc dalej, zaczniemy sobie od łazienki. Jest tu jedna łazienka na te dwie sypialnie i jeden balkon. Natomiast myślę, że rekompensuje to lokalizacja. Mieszkanie ma 81 metrów kwadratowych brutto, także razem z balkonem, ze ścianami, tak jak wiecie, w Turcji mamy takie zasady mierzenia metraży. Łazienka bardzo fajna. Jak na nowe kompleksy wcale nie jest taka mała. Całkiem fajna, jak widzicie, kabina prysznicowa, no na przynajmniej dwie osoby, także można się kąpać razem. I co? Bardzo ładnie, przyjemnie, nowoczesny design. To jest w ogóle nowy projekt, świeżo ukończony w zeszłym roku. Ok, po łazieneczce, w łazience, jak widzicie, mamy ogrzewanie podłogowe, jest ono tylko do łazienki, tak? Także tutaj tego przedsionka nie pokrywa korytarza. Mamy bardzo fajną zabudowę, co też jest istotne, jak widzicie, ładnie, stylowo zrobiona, można sobie pochować ciuszki i ich nie widać. Myślę, że to duży plus, szczególnie w takich mniejszych przestrzeniach, jak wąski korytarz. Tu mamy pierwszą sypialnię. We wszystkich pomieszczeniach są klimatyzatory. Także już nie ma tutaj nic do kupowania, jest gotowe mieszkanie, wchodzić i mieszkać. Fajne łóżeczko, całkiem nowe, meble wyglądają na nowe, nieużywane. Przygotowane to jest pod sprzedaż. Szafa całkiem fajna, pakowna, także ta sypialnia jest mniejsza, to jest mniejsza sypialnia, zaraz sobie zobaczymy. Master bedroom jest z drugiej strony blisko balkonu i morza, także chodźmy zobaczyć. Ok, i tu mamy salon. Salon jest fajny, przestronny, zapraszający, z ciekawym, fajnym umeblowaniem, w miarę takim modernistycznym, jak widzicie. W większości takiego stylu właśnie meble są dostępne w Turcji, jak tutaj widzicie, ale jest to urządzone z klasą, sympatycznie, przyjemnie. Jeżeli chodzi o AGD, też tutaj macie całe AGD. Wszystkie sprzęty są firmy Siemens, więc niezła firma. Myślę, że jest to coś, na co warto zwracać uwagę, dlatego że AGD w Turcji jest drogie. Dlatego myślę, że to jest duży plus. I co? I przejdziemy sobie do master bedroom, czyli do dużej sypialni. Zobaczymy, jak to wygląda. Widzicie, klimatyzator też tu jest. Wszystko jest, telewizor całkiem spory. I tu mamy master bedroom, czyli dużą sypialnię, zdecydowanie więcej przestrzeni, zdecydowanie więcej miejsca, większe łóżko, szafa mniej więcej tych samych rozmiarów. Jak widzicie, bardzo fajne, są bardzo fajne sprzęty. Widać, że niewiele używane, jeśli w ogóle. Raczej był to dom wakacyjny, a że kompleks jest bardzo nowy, nie było czasu jeszcze, żeby tu za dużo pomieszkać.
Toaletka, jest przyjemnie, można się rano umalować, jest dużo słońca, więc myślę, że światło do makijażu jest świetne. Jesteśmy na balkonie. Mamy wyjście na balkon z obydwu pomieszczeń, czyli mamy wyjście na balkon z salonu i z master bedroom, czyli z głównej sypialni. No i zobaczcie sami, jaki mamy widok. Myślę, że pan kameraman pokaże nam, jak wygląda bezpośredni widok. Widzimy samą plażę zaraz w Kestel, także jest to naprawdę kawałeczek. Tam mamy troszeczkę widoku na góry, także wszystko co trzeba. Widok jest niezabudowalny, jesteśmy w pierwszej linii brzegowej, nie ma szans, żeby ten widok kiedykolwiek się zmienił. Także myślę, że jest to warte uwagi. Pokażę Wam jeszcze, że wyjście na balkon jest również z salonu, żebym nie była gołosłowna. Proszę bardzo, oczywiście zobaczcie, jaki piękny widok możemy mieć, jak sobie odsłonimy te żaluzje. Nie wiem, czy od teraz to wszystko będziemy w stanie zrobić, chyba nie, a jednak. Także zobaczcie, ile światła i jaki widok, żeby usiąść sobie na sofie i wypić kawę. Rewelacja. Ale to jeszcze nie koniec naszych fajnych udogodnień, które możemy tutaj w tym mieszkaniu mieć. Idziemy sobie na dół, zobaczymy, jak wygląda socjal, czyli socjal to baseny, sauny, a co tu jest, zobaczycie za chwilę. Jesteśmy w części socjalnej, tak jak obiecałam. Myślę, że będziecie zadowoleni, dlatego że tutaj udogodnień jest mnóstwo. Jak na tak niewielki, kameralny kompleks, myślę, że jest to dosyć wyjątkowe, tym bardziej, że jesteśmy dosłownie 50 metrów od morza, a mamy kryty basen. Chodźcie zobaczyć. Zaczniemy od tego, że po basenie możemy sobie skorzystać. Poczekajcie, pokażę Wam tylko. Mamy tutaj toalety, ewentualnie umywalkę, pokój do masażu, gdyby ktoś chciał sobie wynająć pana masażystę. Przypominam, że masażysta nie jest w cenie, także pokój jest, ale jakbyśmy chcieli masażystę, musimy go wynająć. Chodźmy dalej. Tutaj mamy hamam, jest chwilowo zamknięty, także Wam nie pokażemy, ale myślę, że wiecie, o co chodzi. Hamam jest dość popularny w Turcji, czyli łaźnia turecka. Myślę, że każdy wie, o co chodzi. Tu mamy basen kryty, całkiem spory. Tam jest fitness, w związku z tym, że nie możemy wejść, już Wam nie pokażę, ale jest kilka bieżni, piłki do pilatesu, jakaś maszyna do tego, żeby sobie popodnosić ciężary, także jest co robić. Chodźmy zobaczyć basen zewnętrzny i kawałek ogrodu, miejsca na grilla, zobaczymy sobie. Mamy oczywiście jeszcze saunę suchą. Sauna sucha jest zaraz przy krytym basenie, co jest idealną opcją dla suchej sauny.
I jesteśmy na zewnątrz. Tutaj mamy basen otwarty. Jesteśmy naprawdę 50 metrów od morza, ale gdyby ktoś jednak nie miał ochoty na słoną wodę któregoś dnia, bardzo chętnie może skorzystać z basenu na terenie kompleksu. Chodźmy sobie zobaczyć miejsce na grilla, bo też jest bardzo nowocześnie, jak widzicie, zaprojektowane miejsce na grilla. To już nie są takie altanki, jak były w kompleksach 10-15 lat temu, tylko na taki styl troszeczkę azjatycki, bym powiedziała, dużo bambusa, ciekawe drzewka i tam mamy miejsce na grilla. Zaraz podejdziemy zobaczyć, pokażę Wam. Mamy nawet tutaj bujany fotel, gdyby ktoś chciał się pobujać. Nie jeden, a dwa. <laughs> I tutaj mamy miejsce na grilla, bardzo fajne, dlatego że wszystko można przygotować tutaj. Jest zlew, jest miejsce, żeby coś umyć, pokroić, blat. Mamy palenisko, żeby sobie rozpalić tego grilla, kosz na śmieci. Ważne myślę jest to, że mamy również dach, dlatego że w Turcji, jak wiemy, jest gorąco. W związku z tym, jak chcemy sobie jeść grilla i kiedy jest upał, no to fajnie, żeby troszeczkę cienia jednak było. Kilka stolików i cóż więcej trzeba, naprawdę bardzo fajny, modernistycznie zrobiony w każdym calu kompleks. Bardzo polecam. Mnie się osobiście podoba. I co najważniejsze w dzisiejszej ofercie, to to, że ta oferta jest ekskluzywna, tylko i wyłącznie CapitolEstate sprzedaje to oto mieszkanie, także tym bardziej jest to atrakcyjna oferta i uważam, że warta rozważenia. Jeszcze raz przypomnę, dwie sypialnie, salon, jedna łazienka. Jest to beachfront, czyli mamy pierwszą linię brzegową, 50 metrów do morza w Kestel, czyli w przepięknej, wakacyjnej dzielnicy Alanii. Jeśli chcielibyście więcej takiego wideo, oczywiście przepraszam za swoje wszelkie niedociągnięcia, to jest pierwszy raz od dawna, także będę się uczyć, będę się rozwijać. Jeśli chcielibyście więcej wideo, to bardzo proszę Was o to, żeby subskrybować ten nowy kanał, polubić, napisać komentarz, dużo to dla nas znaczy i dużo pomaga. Zapomniałam dodać najważniejsze rzeczy, że cena za te 81 metrów kwadratowych, dwie sypialnie, jedną łazienkę i salon to 290 tysięcy euro. To wszystko na dziś, kochani. Mam nadzieję do zobaczenia niedługo. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce.